17 stycznia, piątek i kolejne spotkanie ze Słowem Życia. Zapraszam. Kochani, Jezus rusza w świat. Można tak powiedzieć. Znowu wychodzi, znowu naucza, gdy przychodzi, wieści się rozchodzą, nawet w własnym domu nie może się skryć, bo wszyscy przychodzą i go chcą słuchać. I dzieje się tam niezwykłe wydarzenie, wbrew pozorom. Mówię wbrew pozorom, dlatego że gdy Jezus był w domu, no to wydaje nam się, że jakby to nie było zaplanowane jakieś wydarzenie, nie było to coś, co było przygotowane, że teraz tak jak inne kazania na górze, czy jakieś spotkania szczególne. Nie było to nic zaplanowanego, nie miała to być fenomenalna akcja, teraz będziemy uzdrawiać albo teraz będziemy nauczać. To wszystko wyszło naturalnie, samo z siebie. A mimo to <clears throat> jest to jedno z takich ważniejszych wydarzeń. Dlatego, że z tego fragmentu możemy naprawdę wiele się dowiedzieć. Mianowicie mówię o tym, gdy Jezus naucza i przynoszą do Jezusa sparaliżowanego człowieka, ale nie wnoszą go normalnie, tylko przez dach, dlatego że było tyle ludzi. I gdy czytam zawsze sobie tą Ewangelię, to niezwykle mnie porusza to, że człowiek sparaliżowany to jest człowiek, który nie mógł się ruszać. Czyli on sam by nie mógł przyjść do Jezusa. Ale miał na szczęście, jak jest powiedziane, czterech mega przyjaciół, którzy go tam zanieśli i którzy mogliby się odwrócić tuż przed drzwiami i powiedzieć, no nie damy rady cię wnieść, sorry, chcieliśmy. A oni mimo to szukają innego wyjścia, innego wejścia do Jezusa, innego sposobu, by się do Niego dostać. I wbrew jakby temu jest to bardzo ryzykowne wyjście, no przez dach, no kto w ogóle by wpadł na taki pomysł. Ale to obrazuje nam niezwykłą wiarę tych ludzi. I to jest tak szczególne w tym fragmencie, dlatego że ten człowiek by dalej wiódł takie życie, znaczy no pewnie teraz już nie, ale w tamtym momencie by dalej wiódł takie życie, gdyby nie jego przyjaciele. I to nam pokazuje, jak ważne jest to, kim się otaczamy. Jak ważne jest, jakie osoby nas przyprowadzają do Jezusa, bądź od Niego odciągają. Więc pierwsze pytanie, które Ci rzucę w tym momencie, to zastanów się, czy Twoje środowisko by Cię wnosiło przez dach, czy by powiedziało, chcesz, to sobie tam zawołaj, czy coś. Czy one Cię przyciąga, czy odciąga od Jezusa? Druga sprawa, czy właśnie w trudnych momentach masz na kogo liczyć? Bo On mógł. On miał ekipę, która go przez dach wniosła do Jezusa, co jest niesamowite. Przez to on mógł być uzdrowiony. I trzecia sprawa już, to jest obraz wspólnoty. Oni jakby obrazowo to są, wiadomo, przyjaciele i tak dalej, ale to pokazuje nam, jak ważna jest wspólnota, jak ważne jest takie nasze środowisko, z którego możemy też czerpać. Niekoniecznie tak fizycznie w postaci tego, że ktoś nam pomaga coś zrobić, ale w postaci takiej też wiary, że ktoś nam powie: hej, słuchaj, ja ci pokażę tą inną drogę, ja ci pokażę to inne wyjście. Może twoje jest zbyt zakorkowane, ale chodź, przejdziemy razem, chodź, ja ci pokażę, jak to u mnie wyglądało. Albo <laughs> inaczej, oni będą się dzielić swoimi doświadczeniami. I tak ważne jest, żeby mieć osoby, które nas wspierają w wierze, które nas właśnie wyciągają ku górze, zaprowadzają do Jezusa. A drugi obraz tej Ewangelii, taka druga strona medalu, to jest sam moment uzdrowienia tego sparaliżowanego. On też jest niezwykły, dlatego że nie zaczyna się to tak typowo poprzez na przykład Jezu, uzdrów mnie, ej, wstań, twoja wiara cię uzdrowiła. Jezus zaczyna w tym momencie od tego, że odpuszczone są ci twoje grzechy. Jakby na pierwszy rzut oka, no co to ma wspólnego z uzdrowieniem? Tam już oczywiście w rogu tego domu zaczyna się szum faryzeuszów, nauczycieli pisma, kim on jest, że grzechy odpuszcza. No i Jezus zadaje pytanie, co jest łatwiej powiedzieć? Odpuszczone są ci twoje grzechy, czy wstań i idź? I mnie zawsze zastanawiały te pytania, jakby co to ma ze sobą wspólnego, o co w nich chodzi? No ale z biegiem czasu, z ilością czytania tego fragmentu, z pomocą Ducha Świętego zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę naszą blokadą właśnie do tego wstań i idź, do tych cudów, do tych uzdrowień, do rozkwitania w wierze, właśnie jest ta pierwsza rzecz. Odpuszczone są ci twoje grzechy. Dlatego jak ważne jest pojednanie z Jezusem. To jest najważniejsza i najbliższy moment spotkania z Jezusem, kiedy On ci odpuszcza twoje grzechy, kiedy na nowo może mieć znaczenie Jego śmierć na krzyżu. I w Jego przypadku to, że zostały mu odpuszczone grzechy, blokada została zdjęta i mógł chodzić, został uzdrowiony. I to jest też dla nas informacja, że jeśli coś w twoim życiu jest takiego, o co bardzo się modlisz, a to się nie dzieje, albo bardzo byś chciał, chciała to mieć, ale nie możesz tego mieć, tak ci się wydaje. Coś się wali, coś nie idzie po twojej myśli. Zastanów się, czy właśnie tą blokadą albo tym spustem w dół nie jest to, że nie żyjesz w czystości, że nie żyjesz w łasce uświęcającej, że może dawno nie byłeś ku spowiedzi. I mam nadzieję, że te odpowiedzi na pytania zaprowadzą nas do konfesjonału, a później do radości życia wiecznego, czego życzę Wam i sobie, i życzę Wam również dobrego dnia. Trzymajcie się.